Dobrze, to Marek operuje, tak, mieliśmy problem z załapaniem Frapsa, bo Fraps to gówno i musimy zmienić program do nagrywania z <laughs> pulpitu.
Tak.
Ten jak to ściągnął profesjonalnie.
Nie do końca, bo się trzyma tu.
No bo to jest gwóźdź programu.
O. Ojej! Dwóch od razu.
Nikt nie lubi radia. Ja, ja bym, ja bym bardzo chętnie prosił, żeby autor zmienił na jakąś inną pie pieśń i balladę. W ogóle który normalny lekarz ma radio i nie ma rękawiczek na rękach.
Tak. W ogóle ma jakieś kubeczki po Coca-Coli.
<laughs> Potem a w ogóle to masz włośne rączki. <laughs> Dobra. Marek jest odpowiednim lekarzem i gra z papierosem.
Tak. <coughs>
Nie powinieneś tak robić, wiesz? Przy operacji jak się dostanie popiół i co wtedy? Zakażenie, infekcja dróg moczowych. Nie, to nie robimy.
What the fuck?
<laughs> Co ty robisz?
No bo nie mogę go podnieść.
No ręką!
No nie mogę. Czekaj, ja go odwrócę.
A i ten, do wyniku ci dziesięć sekund odejmę, bo kombinowałem.
No właśnie.
<laughs> Chwytnij tam wszystkim, rzuć naraz. Masz młotek. Nie! Wiowi! Złap go za główkę. <laughs> I główką napierniczaj. Może dasz radę.
No i jak to mam? O.
No, to jest takie skomplikowane. Ogólnie tak, Marek gra drugi raz w tą grę. <laughs> To się nazywa mieć wyjebane. <laughs>
Przecież bo nic nie zrobiłem.
Nie! Zajebałeś mu młotkiem.
Wysadziłem mu wszystko w powietrze.
Dajesz, jeszcze próbuj raz. Ale kliknij to. Pa, widzisz? Działa! Dajesz, Marek. Operuj. Poprzedni czas też ci liczyć? Dwie minuty? <laughs> Dobra, minuta pięćdziesiąt. Eee, dobra. I następnym razem wykonam lepiej tą operację. G- gramy do dwóch. Pierwszą rundę wygrałem. Bo ja zrobiłem operację, a ty zabiłeś pacjenta.
No to nie.
<laughs> W ogóle jak ty żeś mu to przypieprzył? Marzy? Nie marzy. Ja miałbym szybszy czas, gdybym się nie bawił. Bo się bawiłem w pokazywanie środkowego palca pacjentowi. Bo mi nic nie zrobi. Szłota, ja masz helikopter. <laughs> Motorówka. Brrr. No musisz machać tak prawo, lewo, prawo, lewo, góra, dół, nie, góra, dół, nie. Tylko nie uszkodź mu śledziony. O, hammer time.
O!
Nie, weź ten młotek!
Au!
<laughs> Chwyciłeś? <laughs> Kość! Młotek został, kitam z młotkiem.
Chwyciłeś go? No kur...
Walić te, te, płuca. <laughs> Rozwal. Tak, tak, chwyć płucem młotek. Rzuć na psu. Psu na pożarcie. Tak ci się nie przyda, musi tylko serce zoperować.
Hmm.
<laughs> Jak ci, jak ci, jak ci młotek uszkodzi serce, to wpadnę w polewę.
Głupia jest ta gra. No bo to myszka.
<laughs> Wpadło ci znowu. Zwalaj na myszkę, tu się, tu są umiejętności lekarskie.
No.
<laughs> Weź ten młotek stąd.
No, co za...
Spierdalaj, głupi chuju. <laughs> O, weź mu kość na pożarcie. Nie, nie chcę pogmę.
Później! Ale nie mam młotka.
Bo ci, bo, bo ci, bo ci popiół spadnie. Kośćmi kościami, ale popiół, Marek. On już widzę i się przechyla. No bo Marek ma chwilę przerwy. Zdążył w ostatniej chwili. Mi dywan odkupywał. Wykładzinę przy okazji. <laughs> Pokaż, czego się nauczyłeś na targowej.
Niczego. No.
A Nietzsche to bardzo ciekawa postać, wiesz? Jak niczego. <laughs>
Co jest? No co jest?
Puść obroty! Puść prawy palec!
To tak go nie trzymałem.
Ukryta prawda. Ale on wygląda jak Czesiek. Hop. Walić te kości, ja to bym już operował.
Nie mogę! W okolicach tak tak. O! Aj, tak.
Jedziesz z nim, jedziesz, bo ci zapatrzyłem przepis na życie dwudziestego czwartego lutego. <laughs> Jak zawsze off-top spoiler, nie na temat. Szlug, szlug!
<laughs> Pacjent zrobił sobie przerwę, znaczy <laughs> lekarz. Ci tak też jakiś z papierosem operuje. Co ty chcesz mu wyciąć?
Śledziem kurwa. Dobra, jedno ściąłem.
I tam jest takie te trzecie.
Drugie. Dobra, widzę.
To jest ciężko ściąć. Nie popsuj operacji.
Ty jebany to.
Ręką ciągnij, ręką! <laughs> Młotkiem zajeb. Zrób to. Pokaż widzom, jak jesteś szalony. <laughs> Piło.
O!
Pa mama serducho! Zostaw ten skalpel. <laughs> Niech se leży. <laughs> Się ładnie tucze. Czy turla. Będziesz miał szybszy czas niż ja pierwszy, ale pierwszą rundę wygrałem, bo żeś popsuł operację. Musisz kostkę usunąć. <laughs> Ha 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 ha.
Kurwa,
Ją złab. <laughs> Złabią.
No nie mogę!
No to miałem sześć dwadzieścia cztery w pierwszej. Patrz, patrz, patrz.
Łożyć ty w mordę.
Wow, zdążył. sześć zero pięć, dobra. To e, ja spróbuję to pobić w drugiej rundzie. Chyba że <laughs> skopię operację jak ty.
Ja się popłakałem.
Nie płacz. Dobra, trzy trzydzieści dziewięć. Mm. To, no udało mi się, Marek.
No niestety.
Następnym razem ci się w coś innego uda. W pasjansa, dobra.
Pasjansa.
To było na tyle, dzięki wam za uwagę. Jeśli chcecie więcej filmów potyczkowych z Markiem, bo...
Subskrybujcie ten kanał.
Tak, subskrybujcie, piszcie w komentarzach. A jeśli chcecie po prostu pojedynki z innymi, proponujcie. Czekam na propozycje, czekam na jakieś ten... Takie, no, o takie propozycje.
Buja.
Dobra, bujaka!